Witamy w MelanżowniaTV. Dzisiaj w kolejnym odcinku nasz SN-owy nabytek, dokładnie Bartka SN-owy nabytek. No jednak gra troszeczkę z przeszłości. Mutant Meeples autorstwa Teda Alspacha, autora m.in. Zamków Burgundii, Zamków Szalonego Króla Ludwika, nie Zamków Burgundii, <laughs> o których też pewnie
Kurczę. Nawet nie wyłapałem tej pomyłki, po prostu <laughs> jak już się mówi zamki, to tak, to już aż się chce dokończyć Burgundii.
to zamki, no wiadomo, nie?
Jak również Suburbii, tak?
Tak. Gra bardzo mocno nawiązuje do klasycznej już chyba, bo pochodzącej z poprzedniego tysiąclecia gry Ricochet Robots. Jednak w mojej ocenie usprawnia ją, dodając pikanterii. No Bartek, no powiedz może dwa słowa o zasadach, tak?
Ja nie rozumiem, dlaczego ta gra ma niższą ocenę niż Ricochet Robots na BGG.
Na BGG oczywiście.
To jak dla mnie ta gra to jest ewidentne ulepszenie tego, co było wcześniej. No ale tak już mówiąc o zasadach. To jest gra czasu rzeczywistego. Co to znaczy? To znaczy, że wszyscy gracze w tym samym momencie muszą coś zrobić. A dokładnie wygląda to tak. Jeden z graczy losuje tutaj współrzędne miejsca zbrodni,
Koordynat.
kładzie jeden taki żeton po jednej stronie, drugi na drugiej krawędzi planszy.
To już przygotowałeś, Bartek.
No i tutaj co się wylosowało? Tutaj L, tutaj F, znajdujemy współrzędne, to jest w tym miejscu i w tym momencie wszyscy gracze muszą jak najszybciej doprowadzić na to miejsce jednego ze zmutowanych mipli. Te miple nie należą do żadnego jednego gracza, tylko są wspólne i wszyscy w myślach układają sobie ścieżki, jak dojdą którymś z mipli. Każdy z nich rusza się tak, że może przesunąć się ortogonalnie o maksymalną liczbę pól, aż zatrzyma się na najbliższej ścianie budynku, innym miplu, czy też krawędzi planszy. No i ruszając ich w ten sposób, oczywiście na razie nie przestawiając ich, tylko robiąc to w myślach, każdy się zastanawia, jak najszybciej dojść na to wyznaczone miejsce i w momencie, kiedy któryś to zrobi, to zaznacza to szybko na swojej małej planszy, znaczy ja sobie tu zaznaczam, dobra, zrobię 3 ruchy żółtym, 4 niebieskim i w drugim ruchu dojdę czarnym. Suma tego to 9, biorę stąd dziewiątkę, kładę u siebie, odpalam klepsydrę i wszyscy pozostali gracze mają teraz po pół minuty, żeby ewentualnie wymyślić rozwiązanie lepsze, bądź też, licząc na to, że się pomyliłem i wcale w te 9 ruchów nie dojdę, dowolne z ich tam rozwiązań też sobie opisać i liczyć na to, że im się uda. Po tym jak to pół minuty minie, gracz, który wziął najniższy numer, pokazuje swoje rozwiązanie, jeśli było dobre, no to bierze jednego z mipli do swojego super teamu.
Ja bym 7 białym doszedł.
Okej.
Dołączanie do super teamu jest bardzo fajnym mechanizmem balansującym rozgrywkę, czy też może nie tyle balansującym, co umożliwiającym słabszym graczom nie przegranie sromotnie, ponieważ lider, gracz, któremu dobrze idzie, który wygrywa, który przynajmniej wygrał daną partię, odkłada do super teamu tego mipla, którym dotarł na miejsce zbrodni, co oznacza, że w następnych turach nie może go już używać. No wiadomo, to jest super bohater, więc nie chce mu się już tyłka ruszać, już reputację ma zbudowaną, prawda?
Dobra, to ja ci od razu przeszkodzę. Przegrałeś, bo ja dochodzę w 4 czerwonym.
No rzeczywiście, kurczę pióro, no ja zwróciłem uwagę, no. No właśnie jak widzicie, tak? Ja generalnie lubię łamigłówki, podobnie jak Bartek, natomiast nigdy nie mam cierpliwości i takiego samozaparcia, żeby się w nich wystarczająco dobrze skillować. Ta gra jest skillowa bez wątpienia, no.
Cierpliwość rzeczywiście tutaj odgrywa rolę, ponieważ ze wszystkich graczy, z jakimi grałem, to Łukasz popełnił najwięcej błędów. A to jest bolesne w tej grze, dlatego że błąd to jest oddanie tego mipla, prawda, ze swojego super teamu.
Znaczy no zabranie go z powrotem.
Zabranie go z powrotem, więc jeśli już się zbliżam, na przykład zebrałem już 5, to chcę zebrać tego szóstego, pomylę się, no to zamiast wygrać grę, tracę jednego, mamy znowu 2 do zdobycia i to jest bolesne i rzeczywiście jak ktoś popełni tych błędów kilka, a inni nie będą się tak mylić, bo będą grali spokojniej, to ten co zrobił tych błędów kilka, no ma małe szanse na zwycięstwo, ale no sama gra na przykład mi się strasznie podoba. Ja uwielbiam gry real time i to jest po prostu gra dla mnie.
No tak, oprócz tego fajnego, fajnego mechanizmu uniemożliwiającego ucieczkę liderowi, czy też utrudniającego po prostu graczowi, któremu dobrze idzie dalszą grę, bardzo fajny jest mechanizm personalizacji tych mipli. Każdy z nich ma swoją unikalną umiejętność specjalną, co z jednej strony podnosi wprawdzie jeszcze ten element skilla, no bo trzeba tę grę dobrze znać, dobrze pamiętać umiejętności tych naszych postaci. Z drugiej strony dodaje różnorodności, takiej fajnej odrobinki chaosu, pikanterii, coś, co naprawdę grę ubarwia po prostu. Jest oczywiście jednak też element negatywny tego wszystkiego, mianowicie gra się może trochę ciągnąć. To znaczy przez to, że gracz, który prowadzi, ma najtrudniej, bo może korzystać z najmniejszej liczby mipli, no to ciężko, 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 ciężko mu grę skończyć. Inni tam go doganiają. Potem coś tam, potem łatwiej jest się pomylić. Jak się pomylisz, no to oddajesz mi, czy zabierasz mi w zasadzie z powrotem, więc znowu dalej masz do zwycięstwa. No i tak to tak troszeczkę może się powtarzać, no ale bez przesady, nie jest to jakieś bardzo męczące, poszczególne na łamigłówka trwa dość krótko, setupu to nie wymaga takiego między kolejnymi rozdaniami wielkiego, no tyle co przetasowanie tych koordynatów ewentualnie, albo dobra,
Tak, no, żadnego.
więc żadnego, tak?
Tak.
Więc idzie to dość szybko. To przed taką grą trzeba też trochę ostrzegać w tym sensie, że naprawdę tutaj bardzo istotny jest skill, tak jak na przykład w secie, czy innych grach, w których Zaczynamy tak sobie wesoło, a potem któryś z graczy jest wyjątkowo utalentowany takiej zabawy, to on mimo wszystkich przeciwności rozwala innych.
Okej.
No i to trzeba o tym pamiętać, że tak może się zdarzyć. Natomiast jeżeli takiego typu gry lubicie, podobają wam się, to i zmutowane miple przypadną wam do gustu, bo są naprawdę... Łączą ten element czysto logiczny i spostrzegawczościowy z takim nieprzewidywalnością, które wprowadzają właśnie te...
Tak. Ja od razu też tak, no, jeśli chodzi o porównania do innych gier, mamy taką grę Panic Lab, która według mnie robi na małych kafelkach i kostkach, ale robi dokładnie to samo. To znaczy, no tutaj losujemy te koordynaty, to nam daje tą zagadkę, a w Panic Labie rzucamy kostkami i z tych kostek wywnioskujemy, jaki jest cel do osiągnięcia.
Tak. Mhm.
I Panic Lab jest o tyle słabszy, że tam rozwiązanie jest dokładnie jedno, to znaczy dokładnie w jeden sposób trzeba znaleźć konkretną amebę, co sprawia, że wszyscy idą wzrokiem dokładnie po tych samych ścieżkach, o ile się nie pomylą, i po prostu kto zrobi to szybciej, ten wygrywa. Dlatego Panic Lab, no jeśli ktoś jest lepszy, to będzie po prostu grą jednoosobową. Bo ten, kto będzie najszybszy, będzie zawsze najszybszy. Trochę już minimalnie ten problem jest, no, czy to jest problem, to też ciężko stwierdzić, tak?
Cecha, no.
To jest cecha. Minimalnie to jest zniwelowane w secie, ponieważ tam nawet jeśli ktoś jest słabszy, to od czasu do czasu coś tam zgadnie, bo po prostu gracz lepszy akurat nie spojrzy na te karty, na które patrzy ten gracz gorszy. Jest to trochę też zniwelowane w Ricochet Robots, bo tych robotów jest kilka, więc rozwiązań też jest wiele i też niekoniecznie od razu ten najlepszy gracz znajdzie od razu to najlepsze rozwiązanie.
No i rozwiązań też jest wiele, tak?
Dlatego a tutaj mamy jeszcze większą różnorodność, bo po pierwsze każdy meeple ma tą umiejętność specjalną, więc no już samo ruszanie jednym meeplem można na różne sposoby wymyślać.
Dokładnie.
A po drugie też ten mechanizm tego zabierania, że ja w pewnym momencie gry mogę korzystać tylko z połowy tych ludzików, no to uważam świetnie niweluje ten problem i naprawdę usprawnia grę i
No i dodatkowo na przykład taki czarny ludzik, który może korzystać z umiejętności każdego innego, którego... No to po prostu
dokładnie tak. No to już, prawda, on się może na tyle tutaj sposobów ruszyć.
że ja pierniczę, tak?
<laughs> No dlatego to jest według mnie najlepsza gra w tej kategorii. W kategorii gry w czasie łamigłówkowej w czasie rzeczywistym. No to ja nie grałem w nic lepszego, a naprawdę gier real time rozegrałem sporo, bo to jest mój po prostu ulubiony gatunek.
Tak, słuchajcie, ja się nie będę dawał często namawiać na rozgrywkę, bo za mocno dostaję w tyłek w tego typu gry, ale nie mam zarzutów, tak? Wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że to jest naprawdę bardzo dobra gra w swojej kategorii. No może No nie wiem, no jak dla mnie artwork, wykonanie, no jest, pozostaje trochę do życzenia, ale to jest największy mój zarzut wobec tego tytułu.
Jest po prostu brzydka jak 150, <laughs> ale chyba Bezier Games chyba się specjalizuje w grach brzydkich.
<laughs> Tak. To jest jakiś taki znak rozpoznawczy.
Jak obejrzycie Zamki Szalonego Króla Ludwika, nie polską edycję, która jest przepiękna, tylko tą zagraniczną, to ona też nie będzie najpiękniejsza.
Tak. No zdecydowanie. Powiem tak, to jest już ten poziom czytelności gry, w których naprawdę wolałbym, żeby była nieczytelna. <laughs> Bo słabo się na to patrzy, na tę przejrzystość. No i posłuchajcie, no nie będziemy się tutaj za bardzo rozwodzić.
A tak, a kurczę, co ciekawe, na planszy na przykład zupełnie nie zaszkodziłaby nieczytelność, dlatego że jakby ona była trochę bardziej finezyjna, to dodałoby tej grze łamigłówkowości.
No wiesz, no i niby narzekali właśnie, że to już nie o to chodzi przecież, nie?
No tak, ale w grach ta spostrzegawczość, o to chodzi, żeby być spostrzegawczym i wyciągnąć, prawda, wyciągnąć z tej gry to trzeba zauważyć to, tak? No tak jak jest w secie, no trzeba to zauważyć.
No to prawda.
Te cechy tamtych poszczególnych nie różnią się jakoś strasznie, tak?
Mhm.
Tylko tak trochę, więc można się czasami pomylić, tak? Tak jak no kurczę, w Jungle Speedzie gra na spostrzegawczość, te elementy są ewidentnie super podobne po to, żeby gracz się specjalnie pomylił, tak? Także tutaj jakby trochę tą planszę zagmatwać, to uważam, że byłoby wszystko zdecydowanie wytłumaczalne i rozsądne.
No dobrze, Bartek, no posłuchaj, jeśli chodzi o wykonanie graficzne, no to cóż, no każdy widzi, <laughs> jakie jest. Ale niech was to nie zniechęca, bo gra jest naprawdę warta uwagi. Przy jakiejś okazji co najmniej zagrajcie. No i tyle, Bartek, no co, nie będziemy się dalej rozwodzić, bo i tak te nasze recenzje ostatnio są strasznie długie. Do zobaczenia przy następnym odcinku.
Dzięki.